Ej, tych magazynów w listopadzie nie ma aż tak znowu dużo. Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Może to i dobrze, bo zbliża się grudzień, a tam przepotężne wydatki. No i co? Przypominam wam raz jeszcze, siódmego grudnia widzimy się w Warszawie, Klocki w metrze, darmowe spotkanie, każdy będzie kręcił kołem prezentowym i za trzy dyszki będą moje mystery boxy, a później dwudziestego pierwszego grudnia o, będą specjalne wypasione świąteczne warsztaty. Przeczytajcie sobie, jeżeli jeszcze o tym nie słyszeliście, to może być ciekawy prezent na Mikołajki. A tymczasem dosyć już tej autoreklamy, przejdźmy na stół recenzencki. Przynajmniej jeden magazyn jest bardzo interesujący, a nieoczywisty. Słuchajcie, dzieją się rzeczy historyczne. Nie pamiętam, żeby na pierwszej pozycji była gazetka LEGO Friends, ale ten dodatek naprawdę daje radę. Za chwilę będziemy to omawiać. dwadzieścia pięć złotych. W sumie nagrałem już shorta, ale też nie wszyscy oglądacie totalnie wszystkie moje filmy, <laughs> a zachęcam, żeby to robić. Na przykład ostatnio było co nowego. Okej, co dalej? LEGO Ninjago. Słuchajcie, ten Cole to nic takiego nadzwyczajnego, chociaż strój fajny, no ale ostrze ujawnienia. Najlepsza obecnie broń, jeżeli chodzi o to uniwersum, więc to musiało tak się skończyć. Drugą pozycją i trochę z braku laku magazyn LEGO Marvel Spider-Man, a tam Miles Morales i chyba ta pizza zrobiła swoje, no bo mamy tutaj dwa dodatkowe nadruki, a nie tylko gołą minifigurkę. Trochę się wahałem, czy może LEGO Minecraft na trzeciej pozycji ułożyć, ale zrobiłem tak, jak zrobiłem. Tutaj również dwadzieścia pięć ziko. Lećmy dalej, co tam w peletonie? No, tych opcji nie ma aż tak dużo. Zerknijcie, wspomniane przed chwilą LEGO Minecraft dwadzieścia trzy złote i to mały plusik, bo pozostałe magazyny kosztują raczej dwadzieścia pięć i do tej ceny niestety trzeba się powoli przyzwyczajać. No w każdym razie, Shulker super, taki oto wrogi skorupiak, natomiast on niedawno się pojawił w gazetce, więc tutaj wiecie, nie ma co świrować, nie ma co przesadzać, content musi być nowy, dlatego ta perła Endu wypada fajnie. No i jeszcze kartonik specjalny. Jeżeli nie lubicie Marvela, to tego Minecrafta możecie sobie puścić na trzeciej pozycji, no bo wy również trochę kształtujecie prasówkę. Ja ją nagrywam, a potem dyskutujemy w komentarzach. Tak samo LEGO City, jeżeli macie niedobory budowlańców, no to pewnie docenicie tego gościa z ubijakiem oraz świetlnym znakiem. Kreatywnie to wszystko pobudowano, dwadzieścia trzy złote. Co dalej? Widzę tutaj Star Warsy, ale bez minifigurki. O, U-Wing, tak? Okej, widzę tutaj białe kubki jako silniki. To jest ciekawe, ale czekam, kiedy będzie jakaś kolejna kozacka figurka. dwadzieścia trzy złote. No tutaj obstawiałbym, że Star Warsy w przyszłym roku będą już trochę droższe. Pożyjemy, zobaczymy. No i w poprzednim miesiącu jakoś nie trafiłem na czas magazynu LEGO Ninjago Legacy Hero, więc tutaj sobie omówimy o Wężona i Lloyda. Ech, trzydzieści ziko to chyba trochę zbyt drogo jak na takie dość basicowe figurki, ale w sumie, no zawsze powtarzam, zbieracie wężony, będziecie zadowoleni, ale z drugiej strony, no to można byłoby się zastanowić, jeżeli nie macie takiego Garmadona, czy by czasem nie sięgnąć po LEGO Ninjago Comics. Tutaj zawartość jest całkiem fajna, a to o ile pamiętam tak jest. dwadzieścia pięć złotych. No mało tych magazynów, co nie? Jeszcze wam pokażę, co tam mimochodem, na przykład na porcelanowym tronie ostatnio czytam, <laughs> ok? A właściwie dopiero zacznę czytać, bo niektóre rzeczy nabyłem dzisiaj. O, jak ten kalendarz adwentowy, Gigant poleca premium, dwadzieścia cztery historyjki do otwarcia. Coś podobnego, tylko że czerwonego było w zeszłym roku i ja to sobie ceniłem. Zobaczcie, mamy tutaj historię i musimy delikatnie otworzyć każdego dnia nowy komiks. Okej, fajne, sympatyczne, no wiecie, czasem trzeba sobie odpocząć od rzeczywistości. Co tutaj jeszcze mamy? Nową fantastykę, a czasem te opowiadania są fajne, wiedza i życie, następnie niezwykły świat. Jak widzicie, ja lubię sobie tak co jakiś czas poczytać. O, a tutaj świat i ludzie. <laughs> Kupiłem głównie dla tych naklejek, chociaż to już kosztuje osiem ziko. Takie wydanie specjalne na święta, po prostu. No i jeszcze Minecraft, oficjalny magazyn. Tutaj tym razem dostajemy projektor L E D. Jak za dwie dyszki to całkiem nieźle, chociaż ostatnio ta latarka, ta pochodnia trochę mnie rozczarowała, bo miałem z nią jakieś delikatne problemy, ale mam nadzieję, że ten projektor działa dużo, dużo lepiej. Także zachęcam Was, czytajcie nie tylko tą klockową prasę, bo ona momentami może nieco ogłupić, ale wiecie, jakiś taki zwarty tekst zawsze spoko, niekoniecznie TikTok, YouTube i tyle by tego widzieli. Bardzo lubię w ten sposób na początku odcinka ustawić te wszystkie mini zestawy, wszystkie figurki, żeby zobaczyć, ile tych klocków z miesiąca na miesiąc przybywa. Ale dobra, zejdźmy na ziemię. No i dziewiątego grudnia nowy numer magazynu z Puchą, ten najdroższy, za cztery dychy, ale pod kątem postaci jest tutaj nieźle. Zarkt z tej zakazanej piątki oraz Jay jako Łotr. Okej, te figurki nie są do dorwania w tych najtańszych zestawach, więc to się nawet może opłacać. Być może ten magazyn trafi na pudło do mojej topki na grudzień, ale to się jeszcze zobaczy. Przypominam, dziewiątego Bardzo ważna premiera, tak mi się wydaje. dwunastego z kolei LEGO Ninjago Comics. To tak tylko przypominam, jeżeli chcielibyście zdobyć złotego Lloyda Oni, no bo może go przegapiliście, to i tak lepsza opcja niż LEGO Star Wars, też dwunastego grudnia, a tam co? Slave One, tak? No, chyba dobrze myślę. Wielka szkoda, że trochę to nie jest naprzemiennie. Raz minifigurka, raz mini zestaw, no bo nie jestem wielkim fanem wszystkich tych modeli. Niektóre są lepsze, niektóre gorsze. Zobaczymy, co będzie w przyszłości. Na osłodę szesnastego grudnia LEGO Minecraft, a tam pirat, żaba, szlam oraz taki stół z mapą. W porządku, chociaż wiem, że ta minifigurka jest do dorwania w tym stosunkowo tanim zestawie z wielbłądem. No ale wiecie, klimat i tak tutaj może być niezły, jeżeli chodzi o komiksy, łamigłówki i tak dalej. No dobra, tutaj wydanie specjalne LEGO Marvel Avengers. I z tych dwóch puszek zdecydowanie wolę tą okrągłą, fajny gadżet. No a pod kątem minifigurki kolejny raz Kapitan Ameryka, tym razem Afroamerykanin. Okej, dobra, zobaczymy, jak te skrzydła im wyjdą. No i później dziwna sprawa, bo wiele magazynów wychodzi trzydziestego grudnia. I zaczynamy od LEGO Friendsów, urocza wydra na plaży. Co to ma wspólnego z zimą? Aha, no chyba że niektórzy spędzają Sylwestra gdzieś tam w ciepłych krajach. Podoba mi się, że mamy tutaj dwa lody, duży liść palmowy oraz filtr, ale wiecie, to raczej pasuje do dodatków wakacyjnych. Co dalej? No trzydziestego grudnia LEGO City i tam skuterek. Super, szkoda tylko, że nie ma tutaj takiej maluteńkiej białej foczki, ale byłoby dobrze. Ach, niestety, możemy pomarzyć. LEGO Ninjago również trzydziestego grudnia, a tam fajny dodatek. Frak. O, wydaje mi się, że on występował tylko i wyłącznie w jednym zestawie. Co prawda nie jestem zadowolony z tych oczu, one są niewyraźne, ale i tak można się tutaj nastawić na zakup tego numeru. No ale właśnie, trzydziestego to my będziemy myśleli o innych rzeczach. No i co? Też trzydziestego? <laughs> Tak, dokładnie. Nowe LEGO Jurassic World, a tam Alan o, w takim jakimś pojeździe, poduszkowcu. No dobra, szkoda, że tutaj nie ma jeszcze raptorka albo chociaż jakiejś rybki. No i co później? Hm, zgadliście, trzydziestego grudnia nowy numer magazynu LEGO Ninjago Legacy Hero, a tam odgrzewany kotlet, Nindroid oraz Jay. No nie, tutaj lepiej chyba się wstrzymać, no ewentualnie jeżeli nie macie tych figurek, szczególnie Nindroida, można się zastanowić. Oficjalnie wchodzimy w nowy rok, słuchajcie, LEGO Technic, chyba mój ulubiony magazyn, piątego stycznia, a tam tematy podwodne. I tutaj jest rybka, no fajnie, to może mieć duży potencjał. Co tam dalej? Hmm, hmm, hmm.
piętnastego stycznia nowe LEGO Dreamsy, a tam będzie po prostu Mateo, chociaż ten strój, ta kurtałka, to nie wygląda tak źle. A, mam jednak wrażenie, że najlepsze czasy dla LEGO Dreams już są dawno za nami. No i później przechodzimy do LEGO Marvel Spider-Man dwudziestego siódmego stycznia. Venom w takim potężnym mechu. Ach, mam mieszane odczucia, ale tutaj będzie kilka ruchomych punktów, to będzie można coś z tego zbudować. Lepsze to niż nic. No i co, LEGO Batman, ale tutaj nie widzę daty, więc wrzuciłem go na koniec. Tam będzie Batgirl. Nawiasem mówiąc, to właściwie jeszcze przez wiele tygodni będzie do dorwania ten dodatek z Jokerem. I on wypada naprawdę fajnie, więc można to sobie uzupełnić na przykład kosztem nowych Star Warsów. Tak mi się wydaje. No niech ten frak będzie na górze, bo to akurat spore wydarzenie, że ta postać będzie w magazynie. Uff, to omówmy, co tam wylądowało na moim stole kilka minut temu. Jeżeli na co dzień budujecie przeróżne klockowe makiety, na pewno docenicie ten dodatek, no bo zerknijcie, same te pomarańczowe ule, to jest coś cudownego. Nadrukowany motyl, nadrukowane pszczoły, niczym w tym zestawie z Kubusiem Puchatkiem oraz nadrukowana pięciozłotówa. O tutaj, na tym stoliku, no to jest po prostu urocze. Szkoda tylko, że nie ma trzymadła do tej konewki, ale nie można mieć wszystkiego. Duża zielona płytka, taka oto ścięta, powiedzmy byłaby to ćwiartka, no i mamy tutaj jeszcze ukryte klocuchy, o tutaj, w tych ulach, jeden słoik, a, wypełniony miodem, to po prostu kolejny taki transparentny element w kolorze żółtawym, no ale w drugim ulu mamy coś podobnego, tylko że białego, <laughs> całkowicie przezroczystego. I jak tutaj nie lubić tego mini dodatku? No dalej, wychodź, bo chcę to pokazać widzom. Oprócz tego mamy tam na przodzie kwiaty, no czego chcieć więcej. Szkoda tylko, że ten magazyn teraz już kosztuje dwadzieścia pięć blach, no bo kiedyś wydaje mi się, że ta cena krążyła wokół dwudziestu trzech złotych. Trochę się to pogorszyło, natomiast i tak jest super. No Michał, potwierdź w komentarzu. Przejdźmy już może do LEGO Ninjago i zaryzykuję śmiałą tezę, ale od wielu lat nie widziałem lepszej broni dla minifigurki niż ten tutaj miecz. Półtransparentny, czerwony, no i tutaj ten łeb smoka, te płomienie, to się naprawdę może podobać. Fajnie, że mamy takie rzeczy w magazynach, a na ramienniki, no też motyw smoczy po jednej stronie, a po drugiej taki powiązany bambus. No i nawet ten torsik daje radę. Zerknijcie, mamy tutaj pochromowane obszary, mamy jakieś wzmocnienia, to chyba skóra.
Nawet są nadruki na stopach, po prostu japonki i gdybyśmy to wszystko zdjęli z tyłu, z pleców, to tam też jest szczegółowo. Tylko wielka szkoda, że mamy te same grymasy na twarzy od wielu, wielu lat. Trochę mi się niestety ten Cole opatrzył, ale tak, poza tym, no to polecam ten numer, jeżeli nie macie tych nowych strojów, jak najbardziej warto. Jest z kolei bardzo duża szansa, że macie taki oto strój dla Milesa Moralesa, bo to jego podstawowy kaptur to występowało nawet w takich taniuteńkich mechach. Z tyłu jak najbardziej fajny motyw, no i mamy tutaj już jakieś błyskawice, ta walka leci na całego i on odkrył swój pełen potencjał. Jeżeli chodzi o głowę, o ten kaptur, fantastyczne elementy, to się może przydać do przeróżnych minifigurek w ramach LEGO City, no ale coś, co tutaj robi delikatną różnicę, to jednak pizza i to aż dwa nadruki. Jedno otwarte pudło, a drugie jeszcze zamknięte. O, flaga Włoch, jak najbardziej to się zgadza i warto mieć tego typu elementy, ale jeżeli macie już tą figurkę, no to ten numer można sobie odpuścić i zainteresować się na przykład LEGO City? Chociaż pewnie jest duża szansa, że posiadacie także brodatych budowlańców w czerwonych kaskach. Ten akurat no niczym za bardzo się nie wyróżnia, chociaż ma bardzo ładnie nadrukowaną główkę, no i ten ubijak jako maszyna, która potrafi <laughs> ubić grunt po prostu. No, prosto to zbudowali, ale jak najbardziej robi to robotę. I ten znak bardzo kreatywny. Można podpatrzeć te rozwiązania i wykorzystać na miejskich makietach. To się nie przewraca, bo mamy tutaj taki odwrócony duży slope. Okej, w porządku. No może nie jest to jakiś szczyt techniki i coś najlepszego w historii, ale doceniam tego typu zadbane dodatki. Jakiś płotek albo wiaderko by się jeszcze przydało. Pod względem wyposażenia wojownik Kresu nie ma sobie równych. Naprawdę, dosłownie, nie wiadomo w co ręce włożyć, no bo jest tarcza, diamentowy miecz, ale także ta perła do teleportacji. Prosty nadruk, ale warto go mieć. No i tutaj mamy tego wrogiego mopka, który się tak podnosi, strzela i ukrywa. A to wygląda z daleka po prostu jak jakiś blok. Taki, wiecie, fioletowawy, a w endzie jest tego pełno. No ale co, rozbierzmy jeszcze skina, żeby zobaczyć, co znajduje się pod tą zbroją, no bo tutaj wszystko jest diamentowe i to należy docenić. O, jeżeli chodzi o głowę, widzę tutaj delikatnie zielone włosy, zielone oczy, no może na górze to jakaś opaska. A tutaj, czy coś nas zaskoczy? A no nie, raczej prosty torsik. No tutaj zabrakło mi nieco terenu, bo zazwyczaj do tego nas przyzwyczajał magazyn LEGO Minecraft, ale i tak jest naprawdę solidnie. O, ten numer otarł się o trzecie miejsce. Napiszcie w komentarzach, czy w tym odcinku byłem sprawiedliwy, a może nie bardzo.
Mini model z magazynu LEGO Star Wars. Jest to statek sojuszu, z tyłu mamy cztery silniki odrzutowe, no a z przodu działka laserowe. One gdzieś tutaj muszą być. Ciekawym featurem jest możliwość o, w ten sposób rozsunięcia całych tych dużych, wielkich segmentów na przodzie. Nie wiem, czy tak oryginalnie w tych statkach było, ale chyba tak. No i te białe kubki, cztery w takim malutkim seciku, to nie jest taka częsta sprawa. Tutaj pewnie jest kokpit, no i ogólnie od dołu całkiem nieźle to zbudowano, no i stateczek jest w miarę wytrzymały, chyba że zaczniemy o w ten sposób tym machać, ale to wiecie, to są klocki, a nie modele na gorący klej albo coś takiego. Ojć, popsułem. To Garmadona tak łatwo popsuć się nie da. Stwierdziłem, że raz jeszcze musimy obejrzeć tą figurkę, bo jest naprawdę genialna. No tutaj pod tą maską, pod tym hełmem właściwie nic nadzwyczajnego. Takiego Garmadona kojarzymy, ale maska, ona tutaj robi robotę. Jak to jest genialnie nadrukowane, z tymi czerwonymi ślepiami, zębiskami. I tutaj na górze są jeszcze odczepiane rogi. Oprócz tego taka galaretowata, różowawa katana. No to akurat można byłoby podmienić, ale w tej postaci i tak, no moim zdaniem wszystko się zgadza. Uzupełniajcie braki, jeżeli nie macie tego gostka w kolekcji. No a syna Garmadona, Lloyda, w tej wersji pewnie posiadacie. <laughs> Równie popularny co Kai. Ja mam sentyment do tego stroju, no bo zerknijcie, jest to staranne kimono. Z jednej strony jasny rękaw, z drugiej ciemny, no i dwuczęściowa maska, to znaczy taka bardziej dwukolorowa, <laughs> aż przeciwnicy się przewracają. Szkoda tylko, że te grymasy od LEGO Ninjago Movie tak mało się zmieniają. Mechaniczna kobra jest fajna, no bo zerknijcie, uszkodzone płyty pancerza, tutaj jakieś ruchome świdry, no i mamy jeszcze piłę mechaniczną, te odlewy łbów, one naprawdę robiły robotę, no i z tyłu też jest bardzo szczegółowo, ale tak jak mówię, jeżeli macie te postacie, jeżeli gdzieś tam wam się przewijają w kolekcji, to lepiej nie wydawać trzech dych na magazyn, który tak naprawdę niezbyt dużo wnosi, prawda? Podsumowując, jak dla mnie listopad to miesiąc na przeczekanie, na przyczajenie się i oszczędzanie kasy, <laughs> dlatego że oprócz LEGO Friendsów, LEGO Ninjago i ewentualnie LEGO Ninjago Comics nie ma tutaj nic nadzwyczajnego. Może na chwilę jeszcze przygaszę światła, żeby wam pokazać no coś dosyć fajnego. O, <laughs> jednak tutaj ta LEDowa latareczka działa i możemy sobie chociażby puścić creepera na ścianę. Okej, dobrze, bo tak jak pamiętacie, z tamtą poprzednią latarką miałem delikatny problem. No dalej, gdzie włącza się te moje światła? <laughs> To by było na tyle. Oczywiście tradycyjnie napiszcie mi, co podoba się w waszych oczach, to znaczy za czym głosujecie swoim kieszonkowym, no chyba że już chodzicie do pracy, to też możecie napisać, co tam żeście zakupili. Hej!